Siema widzowie, witam was w możliwe, że kolejnym odcinku z Minecraft Bedwars, bo wczoraj nagrywaliśmy film, ale wyszedł tragiczny. Gramy sobie na serwerze CraftPlay, gdzie są...
Yeah. I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder 'cause they treat me like an outcast.
To tak, gramy pierwszą mapę. Zobaczymy, czy będzie tak tragicznie jak ostatnio.
Będzie dobrze. Wcale się biali nie budu... No, spadł.
Pana to, pana to, pana to, co ja umiem. O! Plecy, plecy masz, plecy masz!
No wiem. Nie wiem, co mam zrobić z nim.
Podbuduj się do niego szybko. Już ci pomagam. Ja nie mogę go uderzyć. O, już mogę. Musiałem się naumieć go uderzać, bo sobie wycieram okulary, nie?
No dobra.
<laughs> Dobra, ślepak wytarł okulary, możemy grać dalej. O, kurde. A, sklep mi nie działa cały czas. To ty niszczysz? Złoto miałem! Nie, nie odłożyło mi się złoto, kurde. No ja musiałem skoczyć, bo mi znowu się sklep zbugował na tym serwerze. Dobra, jakaś akcja musi być. Bo na razie nic nie zrobiliśmy. Śmieszne zakładanie okularów jedyne, co było tutaj. Tak mało śmieszne jednak. Co to są? Emeraldi. 5 emeraldi mam. Masz na 4 obsydiany, weź to podnieś. Wolę się nie speedbridge'ować teraz. No i co on bije, no kur... A, no kurwa, autokliker zajebany, no widać. 200 CPS-ów chłop klika. Kurwa klika. Komputer mu klika. Ty.
TNT!
Kurde, chłop tu był gdzieś, a nie wiem gdzie jest. Ogólnie oni nie mają łóżka już.
A. A, zabudował się do nas, jest na dachu.
No, co? Aha, to ten spadł jeden tu.
No. To chodź tutaj, help!
No lecę!
O, na spawnie bije się z nim.
No ja jestem nad tobą gdzieś.
To chodź do środka.
No.
O, jest? No, nie był to zbyt ekscytujący mecz, ale wygraliśmy. W końcu, pierwszy raz w tej serii.
No. I to za pierwszym podejściem dzisiaj, więc to jest spory postęp.
No, za pierwszy raz.
Po co ja robię? Czemu to zrobię?
Kurnica. Buduj się dalej za mną, no.
Ale łóżko chciałem zabudować właśnie.
Dobra, to ja zabuduję, no bo zginąłem, no. Bujaj się, atakuj ich.
Nie mam bloków.
Kurde. Leci. Jest. Dostał.
Spadaj no.
O, tu jest ten. Skuk. Skuk jest na dach.
Jak ostateczne?
Cek ostateczny.
No przecież czerwoni mają łóżko, halo. Czemu ostateczne?
A co ostateczne?
No na czasie było napisane, że ostateczne.
Uwaga, uwaga! <laughs>
Spadł. Tuż przede mną.
Dobra, daj, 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 ja się już buduję. Daj, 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 daj. No.
No dobra już.
Dobra, pomóż mi. Dobra, nie musisz.
Dobra. Powrót na naszą.
Mamy diamenty. Szarych nie ma. Widzę. Ogólnie możesz iść po diamenty.
W rogu naszym, czy tam gdzie ty?
Znaczy nie, tam ten, do nas. Dobra, widzowie. Jak doskoczę, to musicie lajka zostawić. A doskoczę, musicie lajka zostawić. Skąd ja mam 12 zł? No, dziękuję. Przyda się. Aha, różowi... Aha. Ja myślałem, że różowi żyją. <laughs> Dwie kule zmarnowałem na kogoś. No nie. O. Spadł któryś? No nie wyszło mi. <laughs> Ha, czemu ty takie coś robisz?
Z drugiej strony.
No kurwa, plecy już ma zje.
No nie mam klocków już. No jeszcze łuk ma frajer. Kurwa, czemu ty takie gówno robisz jakieś zabudowy? O, spadłem, ale zrzuciłem jednego. Drugi jest twój.
No, mam go.
Kurwa, nie rób jakichś takich głupich zabudów, bo mnie szlak strzeli. Kurwa, pomagasz przeciwnikom. Dobry pomysł. Kurwa, nie, masz villagera już. Ej, villager znikł. Chodź na chwilę. Villager znikł, pa, villagera nie ma.
O kurde.
Bo ja go nie widzę. Znaczy widzę go, ale go nie widzę, nie? TNT!
Widzę! Już byłem na tym moście naszym, ale spadłem. Poślizgnąłem się.
Dobra, jednego zabiłem, jeszcze jeden, jeszcze jeden. Dwa TNT poleciały, uważaj. Dawaj, dawaj, nie, dobra, łóżka nie widać.
No, zakrył mnie. No, słychać tylko bloki, ale... Gdzie on jest? A, wyżej, wyżej. Kurde, wyjść, stąd muszę wyjść jakoś. O, tak.
Zielony jeszcze, kurde, ile ich, no! Wszyscy jak zawsze na nas się fokusują, no.
50.
A mi zawsze, kurwa, jak zawsze, kurwa, jebany villager nie działa, no i przegrywamy przez villagera, bo ja nie mogę nic zrobić. O kurwa.
Idą!
No wiem, kurwa!
A to ty.
Za mną jeszcze. A. No ja nie. O, villager mi się naprawił, jak odeszłem. Ogólnie to mamy gości obok w bazie, nie?
No tamten co biegnie, to łóżka nie ma.
No to mamy gości.
No to kulą go rzucę i już nie będzie
O, 4 diamenty.
problemu. Gdzie on jest? Tam? Nie, poczekam aż tu przyjdzie, bo trzeba go tak... O! No i naszej nadziei już nie ma. Bo morscy umarli obaj i zostały tylko te goście z łóżkiem.
Czyli przydałoby się iść na środek po emeraldy.
Szczerze nie wiem, co ja mam kupić.
No, diamentowe rzeczy wszystkie. I skok najlepiej. Żebyś dobrze, szybko spierdzielał. O nie, oni wzięli emeraldy. Ktoś brał emeraldy. Bo jest tylko jeden. O, cztery. Dobra, zapierdzielam na górę. Bo pewnie nie poszli na górę. No. Nie no, byli, ale pewnie kiedyś, dawno temu.
Ja tylko będę mógł ich chyba z łuku i z kul.
O kurde, TNT leci do mnie!
Słyszałem, ale nie widzę.
No, ja mam dupę.
To ty idziesz? Nie.
Ja jestem na środku, uciekam od nich.
Jakim cudem kula przeniknęła przez wełnę? No halo.
Nie wiem.
Kurde. No gościu jest na moście koło naszej bazy.
Dobra, jednego zabiłem.
Ech. Gdzie on jest? Tu już jest prawie. No, spadaj. Ech.
Co? Nie mów, że zginąłeś.
No help. No help.
No jak ci pomogę, jak kurde... Mogłeś ze mną iść. Jestem na drugim końcu mapy.
No ma mało HP. 8 ma. 4. No trafił mnie jednak, no jeniu. Całe HP mi zabrał, a on miał mniej, no. No typowy ja. Nie umiem PvP. O, no i bardzo dobrze. Nie wiem, gdzie oni są, ale... No. Dobra, teraz weź tutaj jakąś obronę, mur chiński zrób i będzie po zawodach. No widzisz go. Kulką być go.
Cicho, ja udaję, że nie mam kuli.
A. A, dobra, dobra, dobra. To ja patrzę po bokach. Gdzie tamten jest? Tamten.
Kurde!
No tamten idzie już na wsparcie, nie?
Mówi, jak się będzie budował dalej.
No buduje się, ale dlaczego on stoi poza granicą bloku? No nie, on stoi na shifcie. No, jeden blok niby jest wysunięty. O, buduje, buduje, drugi tam do niego idzie. Teraz macie ma szansę, aby ich obu... O. Co to, ping-pong? O nie. Na dachu jest. Drugi pewnie nie ma TNT, więc będzie mu ciężej.
A, tu nie można budować.
Ten, kto jest na dachu, ma 4 HP.
A.
Jeżeli informacje mnie nie mylą. Dobra.
Spadł, spadł.
No to...
<laughs>
Został jeden. No ale póki on tu stoi, to nic nie zrobi za bardzo, no bo go nie zrzucisz. No, no o, okej. No to win.
Ale to porobiłem, kurde widzowie. Ale to ten odcinek w końcu jest jakiś lepszy. Widzowie, dzięki za oglądanie. Dzisiaj dwa wygrane meczyki. W końcu przebudziliśmy się do jakiejś akcji. W końcu zrobiliśmy coś ciekawszego. Pierwszy meczyk, no może nie taki ciekawy, ale drugi już, kurde, tutaj comebaczek zrobiłem. Dzięki Kubie oczywiście, bo tutaj dobry info dawał. Nie wiem, czy to jest legalne. Pewnie nie, ale no. Ale jeszcze nie wiemy o tym. Jak coś, to przepraszamy za info, ale ja nie wykorzystywałem go. Aż tak bardzo. Dobra, zostawcie lajka, suba i komentarz. Nara! Pożegnaj się, Kuba.
No, żegnam się.